Hej, nazywam się San i zagramy w The Corridor. Można tu coś robić? Czemu gra jest po rosyjsku? Napisy są po angielsku, ale menu było po rosyjsku. Dziwne. Jak widać, grafika jest słaba. Jest to horror. Ciekawe, czy będzie straszne. O, mogę nawet kucać, skakać. Ale nie mogę nic robić z przedmiotami. Jakiś głośny odgłos. Hmm. Nie mogę otworzyć nic. Więc idę dalej. Hmm. Zgaduję, że mogę spodziewać się sporej ilości jump scenek. Szkoda, że nie ma żadnej interakcji. O, to nie krew, a wino. Ale obrzydliwe. Chodzi o grafikę. Jest okropna. <laughs> No, to było już coś. To było już coś. Nawet się wystraszyłem. Raczej drgnąłem. Sporo pajęczyn. O, jakiś, jakieś zwłoki.
Kolejne. O, ten nawet jeszcze nie ubrany. Uśmiecha się do mnie. Czaszka i więcej pajęczyn. Idziemy dalej. Hmm. Którędy? No, akurat w takiej grze to się raczej nie zgubię. <laughs> I skok na dół. Kolejny korytarz i... Co tam się unosi? A nie. Jest przyczepiony do ściany, myślałem, że się unosi. Nie będę biegł, bo zaraz znowu coś wyskoczy i się wystraszę. O, nie mogę się ruszyć? Słyszę kogoś oddychającego za mną. Nikogo nie widać. Znowu ten śmiech. Hmm. Szkielet. Zaczyna się robić ciemno. O, tym razem za mną się coś pojawiło. Co to ma być? O fuck, bije mnie. <laughs> Zaskoczył mnie. A fuck, są wszędzie. No już mnie chyba nie gonią. Co jest? Jakieś wczytywanie. To był tylko koszmar, mam nadzieję.
No i gra zakończyła się kolejną jumpscenką. To tyle. Kilka razy podskoczyłem, ale gra nie jest raczej straszna. Jest raczej kiepska, nawet jak na minigierkę.